Kanale. W tym odcinku będziemy podsumować cały rok 2022. Będziemy gadać o planach też na 2023, jakie są plany i tak dalej. Będzie taki filmik pogadankowy, tylko troszkę w innej formie. Będzie to w formie planów, czy też podziękowania wam za poprzedni rok, pokazania statystyk, jakie przyrostów wyświetleń na kanale i tak dalej. Gdzieś tam, wiecie, w formie innej trochę też planów i też zrobienia innych rzeczy, wiadomo. To co? Zaraz zaczynamy, zaraz przejdę do innej sceny, wejdziemy sobie na mój kanał, pokażę wam statystyki i tak dalej, poopowiadam wam wszystko. I co? Ten odcinek prawdopodobnie pojawia się 11 stycznia, trochę później, no ale też musiałem sobie przemyśleć, jakie rzeczy chciałbym zrobić w tym roku, co chciałbym ulepszyć, co chciałbym rozwinąć i tak dalej. Więc co, przejdźmy sobie już do... Przejdźmy już sobie do innej sceny, przejdźmy sobie do sceny tej, do sceny, gdzie mam cały ekran, panel kanału i tak dalej. To co, zaczynamy na pewno od statystyk. Statystyk ostatnie 365 dni. Od 10 stycznia do tego. W poprzednim roku zrobiliśmy 20 tysięcy wyświetleń na tym kanale. Przyrosło 233 subskrypcje i 1000 godzin, 1100 godzin mnie oglądaliście. Najlepszym filmikiem nadal, chyba po 2 latach, jest ASMR sklep z grami roleplay, który jest jednym z popularniejszych filmików, bo on, jak się nie mylę, ma około już 15 tysięcy wyświetleń. Możemy sprawdzić to. Wejdźmy sobie, 14 tysięcy, dobrze widziałem. Wejdźmy sobie po prostu na ten filmik. Ten filmik ma 13 tysięcy. Już jest od roku na kanale. Ogólnie teraz już drugi rok będzie. 14 tysięcy zaokrąglimy, bo tu brakuje niedużo. To jest jeden roleplay na moim kanale. Chciałbym, żeby w tym roku pojawił się kolejny roleplay na tym kanale. Mam już jakiś pomysł, ale no. Drugim odcinkiem był Wielki Test Coli, który według mnie jest bardzo fajnym odcinkiem. Ma 1000 wyświetleń, prawie brakuje 50 wyświetleń do 1000.
Potem jest test produktów influencerów, który też był fajnym odcinkiem. Nadal ASMR test piwa Hardmade, który jest też już starszym odcinkiem, więc trochę już jest na kanale. ASMR po polsku pogadankowe to też w tym roku wyszło. Trochę pogadaliśmy sobie o końcu Cartoon Network, czy jak to nazwać, wiadomo, o co chodzi. Wyzwalacze do snu, Cats Goes Fishing, Follow My Instruction, test produktów ekipy Kubańczyka i Follow My Instruction, drugi odcinek. A tu jest dwójka, dobra. Na pewno chciałbym, żeby więcej odcinków się takich pojawiało. Mam kilka pomysłów na inne odcinki, jakie będą się pojawiały na tym kanale. Na pewno jednym z odcinków, które był testem, był test odcinka mukbangowego. To jest, wydaje mi się, że fajny odcinek, tylko że też troszkę, jak to nazwać, nie poszło mi jakby z tym dźwiękiem i to jest minus. Widzę, że 1000 osób zobaczyło tę miniaturę. Chciałbym też poprawiać oczywiście miniaturę na tym kanale. Taki mały spoiler, co będzie w piątek na kanale. Mam nadzieję, że to się pojawi 11 stycznia, jak już mówiłem. Dzisiaj jeszcze wleciał TikTok i Shorts, więc tak, mam nadzieję, że nowe miniaturki będą się pojawiały na moim kanale. Będę je robić coraz lepiej. Wszystko robię sam, montuję sam, robię miniaturki też sam, więc mam nadzieję, że uda mi się ulepszyć te miniaturki, że będą lepsze. Wracając do statystyk, za nie 7 dni, tylko a tu mogę 2022 wziąć, dobra. To tak, tu już mówiłem. Treści. A wszystkie tu mamy, dobra. Wyświetlenia, 2000 wyświetleń na samych shortsach, co jest fajną liczbą. 18 tysięcy na filmach. Chciałbym dodawać więcej shortsów i więcej TikToków. Do TikToka za chwilę przejdziemy, bo mam go na karcie u góry. Gdzieś tam chciałbym rozwinąć też te shorts i TikToki, dodatkowo dodając w międzyczasie, jak będą się pojawiać też filmiki na kanale. Jest to fajny, jakby nazwać, fajny rozwój gdzieś tam dodatkowych rzeczy. Subskrybenci. 136 subskrybentów przeszło przez filmy, 82 przez pozostałe, 12 osób przez shorts. Typowe liczby wyświetleń między 200, 210 a 270 mieliśmy na filmie, 80 a 120 na shortsie.
Tutaj 33 filmy opublikowałem w tym roku i 14 shortsów. Chciałbym, żeby się pojawiało więcej filmów. Na pewno gdzieś wydaje mi się, że będzie więcej, bo na pewno od początku roku będę to robił, więc powinno być więcej. W zeszłym roku zaczęliśmy praktycznie od połowy roku, czy też od, nie pamiętam kiedy zacząłem nagrywać, no w sierpień, dobrze mi się wydaje, więc no. Odbiorcy. Aha, dobrze, dobra. A ostatnie 7 dni, a jakbym dał tak, to mi się wyświetli. Nie, dobra. Bo chciałbym zacząć okres, ale dobra, to nie zacznę najwyżej. Mógłbym... Chciałbym zacząć te powracający i unikalni widzowie, ale tutaj mam pogadankowy film wleciał, już wam mówię, 2 lipca. Potem 27 i 1 sierpnia. Potem już tak naprawdę we wrześniu gdzieś tam zacząłem więcej nagrywać. Tu w lipcu przebąkiwałem, ale dobra. Filmy, dzięki którym rośnie liczba twoich widzów, większość jest niskich. Ale to też przez to, że była teraz przerwa, więc wiadomo, o co chodzi. Większość osób ogląda mnie z Polski, 0,1% ogląda z Niemiec, bez napisów. Dużo osób nie subskrybuje mojego kanału, choć ogląda. Więc możecie zostawić subskrypcję pod tym odcinkiem. Będzie mi bardzo miło, jeśli się zwiększy, to wolałbym, żeby to było na odwrót, więc no. Większość ogląda mnie facetów, 11% kobiet mnie ogląda, 88% ogląda mnie mężczyzn, procent. Tu na te wiek nie patrzę, no bo to wiadomo, tam wszyscy robią to inaczej. Subskrybenci, którzy włączyli wszystkie powiadomienia z twojego kanału, 20%, jesteśmy w średniej, w typowym wyniku. Wszystkie powiadomienia z twojego kanału oraz powiadomienia YouTube i 12% też jesteśmy w średniej YouTube'a. Co fajnie. Wyszukiwania, nie, dobra. Możemy sobie przejść miesiąc po miesiącu. Musiałbym wejść niestandardowe i po prostu chyba sobie wziąć gdzieś od 1 do 31 lipca. Zastosuj. W lipcu 200 osób powracających, 781 unikalnych widzów plus 15 subskrypcji.
A czy my chcemy przechodzić tak miesiąc po miesiącu? Czekajcie, zmniejszę kamerę trochę, bo nie wiem, czy wszystko widać. Dobra. Czy ja chcę tak wszystko przechodzić miesiąc po miesiącu? Czy to będzie sens pokazywania wam tych wszystkich statystyk? Tryb zaawansowany, że mogę wejść sobie. Źródła wizyt. No głównie wyszukiwarka YouTube. Funkcje przeglądania. Proponowane kanału. Chciałbym, żeby było więcej. Żeby więcej mi YouTube proponował. O, tutaj chyba też są najpopularniejsze momenty. Nie, gdzieś tu. Pamiętasz, że gdzieś można było wejść i sprawdzić sobie po prostu. A tutaj jest. A, dobra. Okej. Przejdźmy sobie do panelu kanału. Więc póki co zostawiłem wam jeszcze posta, bo okazało się, że mogę robić takie coś. Chciałbym zrobić live'a w tym tygodniu. Nie wiem, czy byście chcieli. Zobaczymy po prostu gdzieś tam wasz odzew. Możecie wejść pod tam na tego posta, zagłosować, kto by był na tym live i tak dalej. Live, nie wiem, odbywałby się w godzinach może wieczornych, tak o 20, o 20 by się zaczął, tak jak odcinki się pojawiają. Nie wiem, czy w piątek, czy w czwartek, albo dzisiaj w środę. Ale w środę też nie wiem, no bo jednak odcinek się pojawia, więc byście musieli mi dać znać piątek albo sobie czwartek. Bardziej mi czwartek pasuje, więc jak już to w czwartek bym zrobił jakiegoś live'a. W razie czego czytam, chciałbym wejść w komentarze. Czytam wszystkie komentarze. Na wszystkie, nie na wszystkie odpowiadam. No bo na które nie wiem, co odpowiedzieć. Więc no. Przejdźmy do TikToka. Na TikToku pojawiają się takie same filmy jak na YouTubie, na YouTube Shortsach. Chciałbym, żeby ten kanał na TikToku się rozwinął, bo jeden filmik ma no już jakieś fajne wyświetlenia, bo ma 2200. Chciałbym, żeby te wyświetlenia były większe, bo jednak to nie jest to. To nie są te wyświetlenia, które są duże na TikToku. To wszystko są gdzieś tam dla mnie małe wyświetlenia. Chciałbym mieć większe na pewno na TikToku, bo wiem, że to jest gdzieś tam łatwiejszy sposób do wybicia się. To by było fajne. Wszystkich, którzy mają TikToka, zapraszam na mój kanał na TikToku. Nazywa się tak samo jak na YouTubie ASMR Mati 1 albo ASMR Mati, jak wpiszecie, to też się wyświetli. I co?
Zapraszam was na TikToka, zapraszam na inne, zapraszam was też na Twittera, gdzie czasami tweetuję, wrzucam informacje o odcinkach i tak dalej. Dobra, przejdźmy do już głównej kamery i o moich planach na ten rok, co bym chciał zrobić. Na pewno chciałbym, żeby więcej odcinków się pojawiało. Czy to mi się uda? Zobaczymy. Teraz, gdy miałem ten okres wolnego czasu, w tych między, no ten świąteczny okres i tak dalej, nagrałem dosyć dużo odcinków, więc będzie się pojawiać teraz. Będę chciał wejść, więcej nagrywać filmów gamingowych. Na pewno, to jest dla mnie w 100%. Gdzieś tam myślałem o Vivie, która już się pojawi. Będzie więcej FIFA, na pewno będzie tak, będzie ta kariera z Vivy i będą może dodatkowe gry. Mam kilka gier w planach, niektóre będą się pojawiały cyklicznie, niektóre raz na jakiś czas, bez jakichś, jak to nazwać, no bez serii i tak dalej, bo są to gry multiplayer, więc to nie będą gry pojawiające się non-stop, tylko raz na jakiś czas się pojawi. Zobaczymy, jaki będzie odbiór też tych gier i więc no. Na pewno chciałbym, żeby w tym roku pojawił się może jeden lub dwa roleplaye, ale zobaczymy. Nie obiecuję takiego filmiku. Chciałbym nagrać, ale wydaje mi się, że mógłbym nagrać jeden, dwa roleplaye w tym roku. Gdzieś te roleplaye są, wiadomo, te filmiki gdzieś opłacają się nagrywanie ich, bo tutaj macie shorts z szybkiego badania wzroku roleplay. O, tutaj na TikToku zdobył te 2000 wyświetleń, co jest fajną liczbą, ale nadal małą jak na TikToka według mnie. Fajnie by było na pewno nagrać inne roleplaye po sklep z grami. Wydaje mi się, że może się pojawić kiedyś, ale jak to nazwać? Wydaje mi się, że najpierw ja bym nagrał sobie jakieś inne roleplaye. Też bym musiał jakby wczuć się w te filmiki i tak dalej, bo to jest inny content, wiadomo o co chodzi. To są filmiki, w których inaczej się jakby po prostu człowiek czuje. Musi się wczuć i tak dalej. Gdzieś tam może napisać sobie scenariusz, wiadomo coś.
Chciałbym, żeby takie filmiki się pojawiały. Na pewno to by było fajne. Zobaczymy, czy te filmiki będą się pojawiać częściej, ale też zobaczymy, czy mi się uda. Chciałbym nagrać, no gdzieś myślałem 2-3 roleplaye. Na pewno jeden roleplay był z badaniem wzroku, bo dosyć często je oglądam. Nagrałem już shortsa z tego, więc fajnie jakby się pojawił taka dłuższa wersja, więc możecie mi napisać i dać znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Roleplay z badaniem wzroku, czy jak to nazwać, musiałbym się przygotować do tego filmiku, więc może go nagram w przyszłości. Nie obiecuję, zobaczymy. Na pewno chciałbym zacząć robić live w tym roku. Te live mogły być w godzinach późniejszych. Większość przeważnie byłoby w weekendy, w godzinach późniejszych. Więc zobaczymy. Byśmy musieli ustalić sobie jakąś godzinę po prostu. Jakiś dzień, w którym bym streamował dla was. Te streamy bardziej polegałyby na graniu w gry i tak dalej. Może przeglądaniu YouTube'a. Oczywiście YouTube'a w ASMR. Szukaniu jakichś fajnych kanałów ASMR i tak dalej. Więc zobaczymy. Mam też kilka fajnych pomysłów na odcinki, które chciałbym się, żeby w tym roku pojawiły. Na pewno, co chciałbym zrobić w tym roku, to ulepszenie troszkę mojego studia, bo z tego co widzicie teraz, ono jest dosyć słabo doświetlone. Na pewno pojawienie się dwóch lamp, które by fajnie doświetlały to, żeby też te filmiki były lepiej wyglądały i tak dalej. Na pewno chciałbym sobie dokupić mikrofon. Mikrofon, który nie jest na USB, czyli nie jest to Blue Yeti, bym musiał sobie poszukać jakiegoś fajnego. Na pewno chciałbym kupić dwa te mikrofony, bo jakie są na gdzieś inne kanały, widziałem, że mają po dwa mikrofony na lewe ucho i na prawe ucho. Chciałbym to zrobić sobie, ulepszyć do tego stopnia. To jest pewne. Co jeszcze? Gdzieś na pewno ulepszenie sobie studia tutaj swojego małego o jakieś rzeczy. Rozwinięcie się w montowaniu, rozwinięcie się w robieniu miniaturek, dawania z siebie 100% na te filmiki, bo gdzieś uważam, że czasami po prostu dawałem sobie luz, nie chciałem się nagrywać i tak dalej. Chciałbym cały czas to robić, żeby wiadomo, nie było takich przerw miesięcznych czy też rocznych. Chciałbym, żeby filmiki pojawiały się regularnie.
Nie zawsze pojawiają się dwa w tygodniu. Jak już nie mogę zrobić dwóch w tygodniu, to chociaż jeden w tygodniu dać, żeby trzymać ten jeden filmik w tygodniu i na pewno dodawać shortsy i TikToki. To są jakby takie plany. Też planem jest dobicie tego 1000 subskrypcji. To było fajne rozwinięcie TikToka. Nie wiem, o jakich liczbach mówimy, ale na pewno, żeby te wyświetlenia już były lepsze na TikToku też. Żeby po prostu wyświetlenia na TikToku były w tysiącach, nie w setkach, tylko w tysiącach po prostu. Bo wiadomo, na TikToku wydaje mi się, że jest gdzieś tam łatwiej się wybić trochę niż na YouTubie. Więc żeby te filmiki na TikToku były liczone w tysiącach, nie w setkach. Rozwinięcie kanału do 1000 subskrypcji, taki jest cel na mój rok. Minimalny. Nie chcę mówić maksymalnych celów, jakich chciałbym osiągnąć w tym roku, bo wydaje mi się, że najpierw chciałbym wbić ten pułap 1000 subskrypcji, co by było fajne. Więc zachęcam cię do zostawienia subskrypcji. Mówię to kolejny raz, ale 70% osób, które ogląda ten filmik, nie subskrybuje ten kanał, nie subskrybuje kanału, więc zapraszam was do zostawienia subskrypcji. Więc tak, ulepszenie studia, lepsze oświetlenie, lepsze mikrofony, więc no. Nie wiem, czy coś jeszcze, jak coś zapomniałem, dodam wam w komentarzu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Napiszcie na temat tego live'a, czy chcielibyście go zobaczyć. Jak tak, to napiszcie w komentarzu albo wejdźcie na ten post, który wrzuciłem wam. Nie wiem, czy ktoś odpowiedział już na niego, sprawdzę. Nikt jeszcze nie odpowiedział, więc co, to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już niedługo, widzimy się w piątek. Widzimy się w piątek na odcinku z FIFA, więc co, będę się z wami żegnał. Dobranoc i na razie, pa.